Pierwszy wyjazd po wielu miesiącach.
Do babci! Do babci! Jedziemy do zamku! Nad morze! Mamusie!
Jedziemy! Jedziemy 80 km na godzinę, czyli dokładnie z taką prędkością, z jaką można jechać z przyczepą kampingową. Jesteśmy po kolacji. Agnieszka uśmiechnięta. To chyba jest dobrze. Zgubiliśmy się i tak pachnie morze. Cześć wszystkim. Zaczynamy nowy dzień i podróż od podstaw. Dzisiaj nie na jachcie, dzisiaj nie w kamperze, dzisiaj nie w przyczepie, dzisiaj nie na kwaterze, tylko dzisiaj pod namiotem. Tak zaczynałem podróże z moimi rodzicami 40 parę lat temu. 27 minut, 25 minut, najkrótsza droga.
Kieruj się na północ.
Zaczęliśmy swoje pierwsze podróże od takich niewielkich wyjazdów. Wyjazd do Warszawy, więc w drogę. Zobaczymy, jak żyje wielkie miasto. A teraz mamy jechać tam czy tam?
O co ci pokazuję?
Nie mam zielonego pojęcia. Jaka piękna biała betoniarka stoi przede mną. Dzieci będą zachwycone, jak zobaczą ją na filmie. Kiedy stoimy w korku, warto być niezależnym i mieć własną kawkę. I czekamy na mamę.
60 lat.
Ta kuchnia jest na naftę. Kuchnia ma 60 lat, tak samo jak kamper.
Jedną minut.
I tak gotuje się wodę na kawę na nafcie. W planie była flądra i dzisiaj jest flądra, przynajmniej dla mnie.
Nie.
Jak dzieciom smakuje w restauracji, to znaczy, że musi być dobre.
Dobre jest.
Plan był taki, żeby o 14 być na miejscu, a jest godzina 14:25, a my jeszcze nie wyjechaliśmy.
Tata, ja to wspinam się z basem!
Amelka raz jedna nóżka, raz druga nóżka. O! 16 podłudnik geograficzny. Będziemy się... I tak kiedyś razem z rodzicami podróżowałem. Natomiast, żeby było szybciej, zrobimy coś zupełnie innego. To był kolejny etap historii grzania obiadów. I będzie szybciej, jak zrobimy to na gazie.
Wasze subskrypcje, łapki w górę i komentarze bardzo motywują nas do działania i nagrywania kolejnych filmów, więc zasubskrybujcie nasz kanał, dajcie łapki w górę, kliknijcie dzwoneczek, aby być na bieżąco. Piszcie komentarze, zadawajcie pytania, a my będziemy na nie odpowiadać. I do zobaczenia w kolejnym filmie.